Tu zobaczcie te wózki. To nie są kradzione wózki, żebyście nie mówili. Tutaj jest ciapek, o, w tych wózkach. To są wózki ze złomu zlikwidowanej Biedronki. Bodzio sobie je zakupił na złomie. Kiedyś, to jest parę lat temu, jak nasza Biedronka w Zblewie była na starym miejscu, a teraz jest na nowym, nie?
5, 6, 7.
Tak więc, że wszystkie te wózki...
Nie, jeszcze była na starym, wywalili te wózki, a nowe przyprowadzili.
Tak. Tak, no, no.
Gdzie mleczarnia była.
Tak, tak.
A dopiero potem była następna Biedronka w parku handlowym.
No. Tak więc, że te wózki są ze złomu, żebyście tutaj nie pisali w komentarzach, jak nieraz.
4 mam.
No. I zobaczcie, ile tutaj się ciapka <laughs> zmieściło w te wózki.
To tam skrzynia i most i reszta jest na palecie, nie?
No, jest. No.